Urodziny wszystkie święta. Pamiętam, gdy pisałem całą noc. Pamiętam, gdy ze śmiechu rwałem, bo w telefonie powiadomienia. Tak dziwnie patrzeć na uśmiechnięcia. Został wcześniej daleko. Ściągałem poczuć, jak się wiatro. Nie czekam na święta, na magiczny stół, by móc coś napisać do siebie znów.
Babcia Julki zawsze mawiała, że święta Bożego Narodzenia to taki magiczny czas. Cóż, tym świętom przydałoby się trochę magii.
Rodzinie dziewczynki brakowało pieniędzy na prezenty, czy choćby na choinkę.
I wszystkim było trochę smutno.
Oj,
Chciałabym móc kupić wyjątkowe prezenty dla mojej rodziny. Może dzięki temu Wojtek, mama i tata znów zaczęliby się uśmiechać.
Julka skręciła za róg i... Padła na wielkiego niedźwiedzia!
Przepraszam, przepraszam, spóźniam się do pracy.
Zawołał niedźwiedź.
Co to? To prawdziwa magia! Nigdy nie czułam się tak podekscytowana.
Wskakuj do wagonika. Szukajmy wyjątkowych prezentów.
Uff. Dojechaliśmy. To dział śmiesznych dźwięków.
Wojtkowi na pewno by się tu spodobało. On uwielbia wszelkie zabawne i szalone odgłosy.
Hmm, witaj, witaj. Doskonały wybór, doskonały wybór. Twojemu bratu na pewno się spodoba.
Ale mnie nie stać na zakup tej trąbki. Mam tylko kilka złotych.
Złotych my tu nie przyjmujemy pieniędzy. W zamian zaśpiewaj nam piosenkę, byle ciekawą.
Eee, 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 eee. Uuu, w chmurce siedzi aniołek, spogląda na zimowy świat. Do snu się kładzie powoli, zasypia, zasypia, zasypia. Warto być teraz cichutko, warto pobujać nad chmurką, warto zanucić kolendę, by aniołek mógł słodko spać.
Wstał aniołek z małej chmurki, rozłożył skrzydła bielusieńkie, zadzwonił małymi dzwoneczkami i wrócił na swoje miejsce. Warto być teraz cichutko, warto pobujać nad chmurką, warto zanucić kolędę, by aniołek mógł słodko spać.
Zasłuchałem się w twój piękny śpiew i tak mi się miło zrobiło na sercu. Proszę, trąbka jest twoja.
Naprawdę? Dziękuję wam bardzo. Do widzenia.
Julia pomachała zwierzątkom na pożegnanie.
Dziękuję za trąbkę.
Nie ma za co, trzymaj się!
A więc kto jest następny na twojej liście? Mama?
Zapytał niedźwiedź.
A jaki będzie kolejny przystanek?
Dział prezentów zmyślonych. Wsiadaj, ruszamy dalej. No, jesteśmy na miejscu.
Zapraszamy, zapraszamy! Czego potrzeba do szczęścia?
Szukamy podarku dla mamy tej oto dziewczynki.
To jest nietypowy sklep. W tym sklepie trzeba użyć wyobraźni. Oto nasze propozycje. Propozycja pierwsza. Kociołek marzeń. Jeśli staniesz się jego posiadaczką, rozbłyśniesz na scenie jak gwiazda na niebie.
Nie, to do mamy nie pasuje.
Propozycja druga. Zaczarowane pałeczki. Dzięki nim zdobędziesz wszystkie pieniądze tego świata.
No ale zdrowia za to nie kupisz.
Propozycja trzecia. Lampki Aladynki. Będąc w ich posiadaniu, będziesz władał językami wszystkich narodów.
No ale mama zna już angielski i hiszpański.
To musi być podarek, który sprawi, że mama poczuje się wyjątkowo.
Powiedziała Julia i wtedy to zobaczyła najdoskonalszy zmyślony kapelusz.
To jest kapelusz odporny na wrzoski.
Ile on kosztuje?
Wiesz co? Jeden niezwykły taniec, który pozwoli nam wszystkim zapomnieć o smutkach tego świata. Mmm, jak pięknie. Proszę, kapelusz jest twój.
Dziękuję, cieszę się, że mogłam was uszczęśliwić. Pa!
Pa!
No to szukamy ostatniego prezentu. Dla twojego taty?
Tak. Ostatni prezent musi być idealny. Tata czasem jest smutny, że nie może nam kupić wielu rzeczy. Więc gdy otworzy swój prezent, chcę, by poczuł się szczęśliwy. Chcę, by poczuł się...
Kochany?
Tak.
Nie martw się, mam pewien pomysł. Daj rękę.
Czary mary, czary mary, czary mary, czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary.
Choinko, choinko, zamieszkaj z nami. Choinko, choinko, na ciebie czekamy. Choinko, choinko, dziś cię ubieramy. Choinko, choinko, lampki zawieszamy.
Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary.
Choinko, choinko, lśnisz jak księżniczka. Choinko, choinko, jesteś prześliczna. Choinko, choinko, pachniesz nam lasem. Choinko, choinko, święta za pasem.
Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary. Czary mary, czary mary, choinki łączcie się w pary.
A, czujesz ten zapach? Czujesz to? Co ten zapach ci przypomina?
Czuję to. To zapach leśnych rodzinnych spacerów, grzybobrania z tatą. To znajomy zapach, jak uścisk osoby, którą się kocha najbardziej na świecie.
Schowaj go do tego słoiczka i podaruj tacie na święta.
Julia wyszła z torbą pełną prezentów. W głowie szumiało jej od magii.
Uważaj! Nadjeżdża pociąg. Czas wracać do domu. Patrz! Zaraz rozbłyśnie pierwsza gwiazdka. To jest twój czas.
Do widzenia, do widzenia. Jesteś taki miły, panciu.
Juleczko, córciu, miałaś obserwować niebo.
Dobrze, już idę, mamo. Już jest! Już jest!
Wigilię czas zacząć!
Wow!
Czy coś się stało, córciu? Czemu nagle posmutniałaś?
Tak bardzo, bardzo was kocham, że chciałabym wam coś podarować, ale nie wiem, jak na to zareagujecie.
Pokaż, pokaż. Co tam masz? O, ja biorę to. Ale niesamowite dźwięki. Takich jeszcze nie słyszałem. Dziękuję.
Mamo, tobie chcę podarować kapelusz, który jest odporny na troski.
Nigdy nie czułam się tak wspaniale, jak dziś.
A tobie, tato, chcę podarować zapach czasu spędzonego z rodziną. Nie gniewacie się, że te prezenty nie są całkiem nowe?
Dziecko, to są prezenty, których nie można kupić za żadne pieniądze.
A ty pokazałaś nam, co jest najważniejsze w ten świąteczny czas. Miłość, bliskość, życzliwość.
A ja zaprosiłem gości.
Wesołych świąt!
Feliz Navidad!
Merry Christmas!
Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año y felicidad. Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.